Cześć, cześć, dzień dobry, witam w dziewiątym odcinku z serii KOMNEWS, moi drodzy. No i dzisiaj, z racji tego, że mamy drugi dzień listopada, no to nie zaczniemy oczywiście tego odcinka inaczej, jako to omówienia halloweenowych wydarzeń komunikacyjnych. Omówimy te w Gdańsku i Warszawie. Jeżeli były jakieś jeszcze wydarzenia komunikacyjne, bo być może jakieś, nie wiem, specjalnie udekorowane autobusy, tramwaje, coś jeszcze ponad to, co ja powiem, to oczywiście piszcie w komentarzach, ja z chęcią poczytam, bo też ja tutaj wszystkich jakby miast aż tak bardzo nie sprawdzałem, gdzieś tam w tej Warszawie i w Gdańsku, no to oczywiście widziałem, że takie wydarzenia, takie autobusy i tramwaje były. Natomiast jeżeli coś przeoczyłem, czegoś nie zauważyłem, to oczywiście piszcie w komentarzach. Natomiast następnie, już po omówieniu tego tematu związanego z Halloween, przejdziemy też do tematu oferty komunikacyjnej z okazji Wszystkich Świętych. Dzisiaj tak trochę krócej o tym jeszcze powiem, natomiast jeszcze mam parę takich przykładów rozwiązań, które są według mnie ciekawe i warto je przedstawić, ale o tym później. Zaczynamy sobie oczywiście od tych właśnie halloweenowych pojazdów. Halloween, myślę, że wszyscy znają, dość popularne wydarzenie obchodzone 31 października. Co ciekawe, ma ono tyle samo zwolenników, co przeciwników i to z różnych przyczyn. Nie będziemy się, że tak powiem, w to zagłębiać. Natomiast w Gdańsku pojawił się halloweenowy tramwaj i nie był to byle jaki tramwaj, dlatego że był to świeżo wyremontowany Konstal 114 NA, który dosłownie parę dni wcześniej zadebiutował na linii 5, która notabene jest jedyną linią, którą może obsługiwać. Ze względów technicznych tramwaj nie może pojechać ani na Łostowice, na Chełm, na Ujeścisko czy na Brętowo. No, mógł jeszcze pojechać na Stogi, ale aktualnie trasa na Stogi jest zamknięta i tylko do przystanku Głęboka kursują tramwaje dwukierunkowe, tak więc dla tego tramwaju do obsługi zostaje tylko linia 5, więc no, jak ktoś będzie go szukał, to w tygodniu będzie on, myślę, tam do spotkania. No wiadomo, że na razie gdzieś te jego wyjazdy są takie średnio regularne, no ale mam nadzieję, że w przyszłości już będzie wyjeżdżał w miarę regularnie, chociaż z tymi tramwajami powiem wam, że już one tyle miały napraw i tyle było z nimi robione, bo to są tylko dwie sztuki o numerach taborowych 1501 i 1502 i już tyle napraw było i tyle było jakichś kombinacji, żeby te tramwaje jakoś doprowadzić do ładu i składu i ciągle są nowe naprawy, ciągle te tramwaje przechodzą jakieś tam modernizacje, niemodernizacje i cały czas jest to samo, więc wiadomo jak jest. No może teraz będzie lepiej, miejmy nadzieję, bo ja chciałbym też się tymi tramwajami przejechać, bo nigdy na żywo jeszcze nimi nie jechałem. Co ciekawe, ten sam tramwaj weźmie udział także 6 listopada w akcji, częstując pasażerów rogalami świętomarcińskimi z okazji Święta Niepodległości. No trochę szkoda, że to będzie 6 listopada, bo tak naprawdę 6 listopada to jest czwartek, więc skorzystają z tego przypadkowi pasażerowie, zwłaszcza że godziny kursowania tego tramwaju są dokładnie 9:12, 11:58. No trochę szkoda, no ale z reguły takie akcje w tramwajach w Gdańsku, które się odbywają, są właśnie w takich godzinach, gdzie ludzie w większości są w pracy. No bo też gdzieś tam wiadomo, to trzeba dogadać, to nie jest tylko jakby sama organizacja gdańskich autobusów i tramwajów, aczkolwiek to jest też no, zrobienie tego tramwaju tak, żeby on nie przeszkadzał liniowym tramwajom w normalnym ruchu, no bo liniowe tramwaje cały czas kursują i też muszą jeździć, a także no, trzeba dogadać się z organizacjami, które są odpowiedzialne jakby za tą część, no bo wiadomo, guide wystawi tabor, no ale ktoś musi te atrakcje wszystkie w tych tramwajach przygotować, więc to wszystko jest do ustalenia. Aczkolwiek no moim zdaniem na przykład dużo lepiej by było, gdyby ten tramwaj kursował powiedzmy sobie 11 listopada i na przykład żeby te od razu było to połączone z jakimiś powiedzmy obchodami jakby już samego Święta Niepodległości, przy okazji z Rogale, no to mogłoby być tak zorganizowane, ale jest 6 ważne, że coś jest organizowane z tej okazji, bo no rzeczywiście, co by nie mówić, Gdańsk i tramwaje rzeczywiście, właściwie są tramwaje na każdą okazję. Co byście nie wybrali, czy Dzień Dziecka, czy Halloween, tramwaj świąteczny, jakiś tramwaj z okazji walentynek, tramwaj no z najróżniejszych okazji. Kiedyś był jakiś tramwaj uśmiechu, potem jest tramwaj z okazji też akcji Pola Nadziei, więc tych tramwajów jest naprawdę mnóstwo różnych okazji, gdzie te tramwaje są wystawiane w jakieś ciekawe. No i tak jak mówię, czasami te akcje są organizowane w tygodniu, no wtedy trochę gorzej, bo ciężko jest z takiego tramwaju skorzystać. Natomiast zdarzają się też właśnie z okazji Dnia Dziecka, czy te Pola Nadziei, o których wspomniałem, to z reguły jest to właśnie weekend. No i wtedy tymi tramwajami, wiadomo, przejedzie więcej ludzi. No bo też o to chodzi, tak, żeby gdzieś tam te akcje trafiały do społeczeństwa. Ciekawostką jest też to, że w Warszawie pojawił się specjalny pojazd. W niedzielę 26 października na trasę wyjechał specjalnie udekorowany elektryczny Yutong o numerze taborowym 1976, czyli 1976. Obsługiwał on linię H1 dowożącą uczestników na imprezę halloweenową zorganizowaną w arenie Ursynów. Oczywiście linki do zdjęć warszawskiego autobusu i też filmik przedstawiający gdański tramwaj znajdziecie w opisie filmu w linku, tak żebyście też mogli sobie gdzieś tam to zobaczyć, zwizualizować, jak to wyglądało. Akcja w Warszawie bardzo ciekawa. Nie wiem, czy to nie jest pierwsza taka akcja, gdzie Warszawa odpala taką linię. Autobus był bardzo ładnie oklejony z zewnątrz. Te okleiny halloweenowe bardzo pasowały w sumie do tego malowania warszawskiego. Nie wyglądało to tak, wiecie, jakoś tak dziwnie, bo czasami te wszystkie okleiny wyglądają fatalnie na niektórych autobusach, natomiast akurat tutaj rzeczywiście to wyglądało fajnie, nie było to takie, wiecie, wszystko zużyte i tak dalej. No i cóż, i taki autobus sobie też śmigał. Dobra, przechodzimy do tematu numer 2, czyli oferty komunikacyjne na Wszystkich Świętych. Dzisiaj mamy już 2 listopada, jak oglądacie ten materiał w dniu jego premiery, ja go nagrywam jeszcze przed premierą, 31 października, czyli przed Świętem Wszystkich Świętych. Natomiast jak wy oglądacie, to już jesteśmy po jednym z najważniejszych świąt, które jest ważne nie tylko duchowo, no bo wiadomo, że Wszystkich Świętych ma gdzieś tam wymiar duchowy, tak? Wtedy troszkę to tempo jednak naszego życia, które no w dzisiejszych czasach jest rzeczywiście bardzo szybkie, tak? Bardzo dużo rzeczy się dzieje, my musimy bardzo dużo rzeczy ogarniać. No ale są takie dni, kiedy właśnie to tempo troszkę może zwolnić. Właśnie jeden z takich dni jest 1 listopada.
I w ogóle cały ten okres końcówki października i początku listopada, gdy no, mnóstwo osób rusza w kierunku cmentarzy, które no, z reguły są położone, tak jak wspominałem o tym już w poprzednim odcinku, z dala od centrów miast. Z reguły cmentarze buduje się w lasach, no w lasach może nie, ale gdzieś tam pod lasami, w jakichś terenach takich, gdzie można ten cmentarz w przyszłości rozbudowywać. No i dojazd tam nie jest z reguły poprowadzony jakąś szeroką arterią na nie wiadomo ile pasów, no bo z reguły jest to taka jakaś jednopasmowa droga. No i Wszystkich Świętych powoduje pewne problemy. Powoduje pewne problemy, no bo jakby wszyscy teraz pojechali samochodem osobowym, tak? No to najprawdopodobniej wszystko byłoby tak zakorkowane, że przez 3 dni by się nic nie ruszyło. Oczywiście miasta tutaj wychodzą naprzeciw i organizują ofertę komunikacyjną. Jest to chyba jedyne święto, gdzie zasadniczo w każdym mieście w Polsce można spotkać specjalne linie z tej okazji, bo zasadniczo każde miasto organizuje w większym stopniu lub mniejszym stopniu, no oczywiście w zależności już od liczby cmentarzy, tak, bo niektóre miasta mogą zorganizować więcej linii kursujących z niższą częstotliwością, inne, gdzie mają na przykład mniej cmentarzy, te pojedyncze linie, ale gdzieś tam z wyższymi częstotliwościami. Natomiast no, przygotowują tą specjalną ofertę transportową po to, żeby było łatwiej dotrzeć. Każde miasto zachęca, żeby nie jechać samochodem na cmentarz i rzeczywiście no, jest to kompletnie bez sensu, bo tracimy czas w korkach, gdzie autobusem no nie będę oszukiwał, że to nie będą najbardziej komfortowe warunki podróży autobusem, bo z reguły autobusy na Wszystkich Świętych są niemiłosiernie zatłoczone. No i tutaj nie ma o czym mówić. Natomiast no i tak zajmie mniej czasu dojazd autobusem, dlatego że z reguły autobusy są uprzywilejowane i mają uprzywilejowany podjazd w przypadku cmentarzy. Z reguły ulice w okolicach cmentarzy są w ogóle wyłączone z ruchu i na przykład mogą tam przejeżdżać tylko autobusy, właśnie pojazdy komunikacji miejskiej, a na przykład parkingi dla samochodów osobowych są zorganizowane dalej od samego wejścia na cmentarz. Dlatego właśnie no, lepiej jest z tego transportu zbiorowego korzystać. No wiem, że to nie są najbardziej komfortowe warunki podróży, w jakich można by było podróżować, no ale i tak jest to na pewno szybszy transport niż jazda samochodem osobowym i objeżdżanie nie wiadomo czego, bo czasami trzeba objechać, drogi są jednokierunkowe, są zamknięte, potem jest z drugą stronę wyjazd, przejazd, zajazd, trzeba pojechać jakimś objazdem i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu jest istny, istny cyrk. Natomiast przyjrzymy się teraz kilku najciekawszym przykładom zorganizowanych linii komunikacyjnych i pierwszy myślę, że Was mocno zaskoczy. Mianowicie w Warszawie istnieje linia cmentarna C50, która kursuje tylko i wyłącznie między bramami jednego cmentarza. Tak, nie przesłyszeliście się, nie jest to linia, która ma na celu dowożenie ludzi z jakiegoś węzła przesiadkowego, natomiast z racji tego, że cmentarz północny w Warszawie jest tak ogromny, no, że poruszanie się między jego jakimiś tam fragmentami mogłoby być dosyć kłopotliwe, no i mogłoby być przede wszystkim męczące, to Warszawa wychodzi naprzeciw i uruchomiła linię C50, która kursuje od głównej bramy cmentarza północnego przez południową aż do zachodniej. Więc na przykład powiedzmy, jak ktoś ma jeden grób rodzinny gdzieś w okolicach bramy północnej, a kolejny na przykład w okolicach bramy zachodniej, powiedzmy grób jakiejś bliskiej osoby, którą też chciałby odwiedzić na przykład, no to może właśnie wsiąść w taki autobus i on go dowiezie bezpośrednio między tymi bramami. Powiem wam szczerze, że jak zobaczyłem pierwszy raz tę linię, to byłem zszokowany, że takie coś istnieje, no bo nie spotkałem się w żadnym innym mieście, żeby kursowała linia, która kursuje tylko i wyłącznie między bramami cmentarza, no bo z reguły no bramy, ile może być bram cmentarza? Są dwie, trzy bramy cmentarza, no ale jak widać Warszawa, cmentarz północny jest tak olbrzymi, że tych bram jest kilka i kilka w sensie bliżej 10 niż dwóch, trzech. <clears throat> I w związku z tym właśnie taka specjalna linia funkcjonuje. No najpewniej ludzie z niej korzystają, skoro jest uruchamiana rokrocznie, no bo wiemy, że jak ludzie z czegoś nie korzystają, to z reguły jest to po prostu likwidowane. W aktualnej sytuacji, gdzie właściwie każdy przewoźnik mierzy się z brakami kadrowymi wśród kierowców, gdzie no też nie oszukujmy się, komunikacja miejska nie jest tania, no to gdzieś tam linie, które są nawet nie tyle nierentowne, bo ciężko by było, żeby komunikacja miejska była rentowna, ale linie, które są niezbyt wykorzystywane przez pasażerów, byłyby likwidowane. No tutaj tak nie jest, C50 jest uruchamiana nieprzerwanie od kilkunastu lat co najmniej. Wcześniej była też uruchamiana pod oznaczeniem 250, no ale w pewnym momencie w Warszawie zabrakło już numerów 100, bo wszystkie zostały wykorzystywane, no i wtedy trzeba było też na linie zwykłe przeznaczyć zakres numeracji 200, no i linie cmentarne wtedy przenumerowano na C. No i od tego momentu mamy takie linie jak C9, C40, C50, C89 i tak dalej, i tak dalej. Tych linii jest w Warszawie bardzo dużo. Natomiast stolica naszego kraju jest też przykładem dosyć ciekawego rozwiązania, gdzie większość linii cmentarnych nie ma rozkładów jazdy stricte określonych. No jak wiemy, autobusy z reguły, a to autobusy, tramwaje, trolejbusy z reguły kursują według rozkładów jazdy ściśle określonych, tak? Nawet jeżeli to jest bardzo wysoka częstotliwość, powiedzmy nawet co 5 minut, to z reguły na przystankach jest wypisane 01, 06, 11, 16, 21, 26, 31, 36 i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest pięknie rozpisane. Natomiast w Warszawie linie cmentarne kursują z jedynie określoną minimalną częstotliwością, czyli że na przykład autobusy kursują co 15 minut, ale mogą kursować również dużo częściej, dlatego że jest to regulowane przez odpowiednie służby już ZTM-owskie.
W zależności od napełnienia pojazdów, w zależności od ilości pojazdów, no i wiadomo, w zależności też od tego, że kierowcy muszą też jakieś tam przerwy odbywać. W sieci ZKM Gdynia podobne rozwiązanie również jest stosowane na linii 390, która ogółem kursuje od 6:30 do 21:30 1 listopada, na mniej więcej od 11 do 17:30, czyli w tych godzinach największego napełnienia. Kursy również są regulowane, nie ma konkretnego rozkładu jazdy, a po prostu kursy są regulowane na bieżąco przez służby nadzoru ruchu. Podobna rzecz występuje również na linii 386, też w sieci ZKM Gdynia, aczkolwiek kursującej po Rumi, gdzie w godzinach mniej więcej 12-17 również ta częstotliwość regulowana, że tak powiem, występuje. W tym roku oferta obowiązująca 1 i 2 listopada w wielu miastach jest zbliżona lub taka sama, ze względu na to, że Wszystkich Świętych wypadło w sobotę i nie ma no jak tutaj sobie zrobić długiego weekendu, dlatego że no do piątku autobusy kursowały z reguły zgodnie z normalnymi rozkładami, więc nawet nie było jak gdzieś tam tych autobusów przeoszczędzić, żeby tą ofertę komunikacyjną wzmocnić. Ludzie też no nie brali wolnego, no bo jakby nie tworzyło to żadnego długiego weekendu, no bo święto wypada w sobotę, potem jest niedziela i tak naprawdę w poniedziałek już jest normalny dzień roboczy. Dlatego właśnie wiele miast zdecydowało się na to, żeby i w sobotę, i w niedzielę mieć taką samą, bądź praktycznie taką samą ofertę komunikacyjną. Oczywiście nie wszystkie. Są miasta, które na przykład ofertę komunikacyjną specjalną mają zupełnie inną 1, jak i 2 listopada. Drugiego jest po prostu na dużo mniejsza. Natomiast spowodowało to też to, że w wielu miastach linie, które kursują tylko 1 listopada, pojawiły się na trasie również 2, dlatego że właśnie ten ruch ludzi był przede wszystkim bardzo skumulowany. To nie było tak, że ten ruch rozłożył się na ileś tam dni, bo w poprzednich latach z reguły mieliśmy długi weekend i ten ruch rozkładał się na 3, na 4 dni, więc można było to jakoś sensownie zorganizować. Natomiast no, tym razem po prostu mieliśmy sytuację, w której no, trzeba było to zorganizować tylko na 2 dni, no bo oczywiście weekend poprzedzający z reguły też już w części miast były te wzmocnienia, w wielu miastach też pojawiły się wzmocnienia w ciągu całego tygodnia roboczego, no bo jak wiemy, są też osoby, które na przykład mają wolne w ciągu tygodnia i mogą wtedy na grób swoich bliskich przyjść, natomiast no, lwia część osób właśnie odwiedzi cmentarze czy 1 listopada, czy 2 listopada, no i może być tłoczno, więc dlatego w tym roku tym bardziej jeszcze przyda się to korzystanie z... Właściwie przydało się, no bo wy już <laughs> jakby już to widzicie po tych całych akcjach tak naprawdę, no bo wy to widzicie 2 listopada po południu i to tak naprawdę powoli wszystko już dobiega końca. Natomiast no, w tym roku rzeczywiście to korzystanie z transportu zbiorowego mocno się przydało, dlatego że no, są osoby, które jak wiemy z tego transportu zbiorowego nie korzystają, nie skorzystają, tak, mają po prostu na tyle ograniczoną gdzieś tam jakby ograniczoną możliwość ruchu, a bardzo chcą pojechać na grób swoich bliskich, bo dobrze wiemy, że są takie osoby, które po prostu no, muszą na ten grób, mają taką wewnętrzną po prostu, że muszą odwiedzić gdzieś tam to miejsce, więc no takie osoby oczywiście no, muszą mieć gdzieś tam ten dojazd zapewniony, dlatego no, jeżeli ktoś może skorzystać z komunikacji miejskiej, a na przykład jedzie na cmentarz w godzinach najbardziej popularnych, no naprawdę warto, żeby z niej korzystał. Czy w tym, czy nawet w przyszłym roku, naprawdę warto, żebyście to robili, bo to jest moment, w którym transport publiczny naprawdę odgrywa ogromną rolę i no, na trasie jest wtedy nierzadko więcej pojazdów niż w pełnym, zwykłym rozkładzie jazdy w dni powszednie. Ja mówię tutaj o pełnym, zwykłym szkolnym rozkładzie. Właściwie autobusy wyjeżdżają wszystkie, które mają, które są jakkolwiek sprawne, często nie we właściwych barwach, często z różnymi jakimiś nie do końca spełniające warunki. Oczywiście nie mówię tu o warunkach technicznych, a bardziej o warunkach, które stawia dany organizator, bo wyjątkowo są one dopuszczone do ruchu, dlatego że też no jest to po prostu prawdziwe święto komunikacji miejskiej, gdzie może nie świętuje się żadnego wydarzenia związanego z komunikacją miejską, ale jest to chyba dzień, który najbardziej angażuje kierowców, służby wszelkich nadzorów ruchu, jakiś central ruchu, dyspozytorów i tak dalej. No i oczywiście wszystkich organizatorów, którzy najpierw te wszystkie rozkłady i brygady muszą poplanować, co oczywiście nie jest procesem prostym. Dajcie znać w komentarzach, czy odwiedzając cmentarze dojechaliście tam własnym pojazdem, czy postawiliście na transport zbiorowy. Ja Wam dziękuję za oglądanie, no i oczywiście widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku KOMNEWS. Do zobaczenia.